Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag.
O ma!
Dzisiaj mamy nowy New Year's Update i to w sumie tyle. No, całe intro. Jest ze mną Natshia, Filip, Jajuszko. Okej, to jest loot do Winter Update'a po
Kupił okulary.
Tam nie ma nic specjalnego.
prostu. Ej, to jest loot po prostu do Winter Update'a i tyle. Nic więcej. Tam jest jakiś snow pile.
Tam w City nie ma nic specjalnego.
Cicho bądź, bo my też chcemy być wow.
Message of the day. The holiday season is still building with music setting the mood.
Możesz ty mnie psikać, ogarnij downa.
Music setting the mood.
From the screen to
Nic nie leci. Join us as the celebrations continue, complete with exciting party additions. Don't miss the chance to ring in the end of the year with a bang. You voted, we listened. The popular choice cosmetic is here!
4.
On oczywiście idzie wcześniej. A, nic tu nie ma!
O wow.
Ej, tu też nic nie ma. A jednak jest.
Green screen? Screen.
Wow, ale to nie jest green screen, to jest jakiś slime. Jakiś slime screen, co to jest? Ej, na kamerze to jest zwyczajny green screen.
Gdzie jest free kosmetyk?
Ale fajnie.
Tylko fajnie, że ten green screen jest taki mały. Flappy tongue! Aha, raz, dwa, trzy.
No tutaj nie. Nawet bana nie ma, wątpię.
Tylko tyle? Jack in the box! Oh my gosh, it's a flower! Co to jest?
My name is David! Dan, I want to the road. There is a car. And my name is fucking Mimic. Oh yeah, my name is fucking Mimic.
Ej! Natshia! Patrz, możesz sobie na drugą rękę założyć. Kliknij w drugą ręką.
Dobrze.
Rzeczywiście.
Na 2025.
A taka dziwna jest.
Ej, no ale gdzie jest?
Ej, mam takie coś w prawdziwym życiu.
Ej, czemu to jest jakiś... Omega Face Cosmetic, oczywiście te wszystkie sparklery wróciły, czy one są nowe?
O.
Fioletowe, ej, dla ciebie, Jajuszko.
Ale u mnie nie działa
Jest
Eryk, dla ciebie, bo
to bambiki te.
pomarańczowe i żółte dla Natshi.
pomarańczowe.
Nie, bo ja mam czerwone. Ja mam czerwone kupione.
Ej, no dla mnie nie lecą.
Ej, jest dla Natshi, jest dla mnie i dla
Ktoś pokaże, bo mi się popsuło i nie leci.
A mi też nie działa.
Jajuszka.
To się laguje.
Nie, no czemu te wszystkie okulary muszą być takie brzydkie? No trzeba kupić, no ale czemu one są wszystkie takie brzydkie? My name is the fucking Mimic, oh yeah, my name is the fucking Mimic, oh yeah, pa pa da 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 pa pa.
Ile
Co my robimy ze swoim życiem? Jak to się zdejmuje? Jest, wygrałem! Which would be harder to give up for a week?
Dlaczego lecą czarne, a nie żółte?
Sugar Music.
Ej, ja już
Do arcade'a chyba jedynie możemy coś sprawdzić i coś nowego mamy zobaczyć jeszcze.
Tylko chodźcie. Dobra, kupiłem.
No a wiesz co ja mam?
Patrzcie.
A mam czerwony i co? Natshia, kup żółty, będziemy mieli matching. Ej, a mój tak nie robi.
W lewej ręce musisz chyba.
Tylko że to jest ten stary.
A wy co? A wy co, bambiki?
A, to tylko fioletowy.
Nie no, powtórka z rozrywki, ja tego nie kupuję. Ja tego nie kupuję specjalnie, żeby latać. Chyba coś boli. Czemu czerwony tego nie robi?
Ja kupiłem, bo jest fioletowy.
A bo tu będzie ten gigant snowman. Bo te fajerwerki tylko 31 chyba strzelą.
Czego ty masz na jeden w TBM?
Czemu ja mam TBM?
Ty miałeś ML.
Ja nie zmieniłem niku. Mi się sam zmienił, co? 2025.
2, 0. Czekaj, 2, 0, 0? Nie.
<laughs>
2, 1000, 2, 0, 5? 2, 0, 2, 5?
Aha. To spróbuj. XD 2 0 0.
Nie, na odwrót. Jeden w tą stronę się patrzy, a drugi w tamtą. A teraz ten. Ten w ten. No, no! Tak. I teraz weź i tak.
A ja tylko się odwróciłem. Co? A jakie fajne niebo. On tam w ścianie.
No wiem.
Utknąłeś w ścianie?
No wiem.
Ja idę do ciebie. Nie! Więc to by było na tyle w tym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie. Ten update był very, very, very nudny. I to by było na tyle. Pa, pa.